Dzień dobry, witamy Was w październiku. Może w to nie uwierzycie, ale to już jest nasze dwunaste wydanie newslettera. Dziękujemy za to, że byliście z nami przez minione miesiące i mamy nadzieję, że te wszystkie nasze polecenia, informacje, które Wam przekazujemy, były i jeszcze będą błogosławieństwem i inspiracją do tego, by rozwijać swoją relację z Bogiem każdego dnia.
Jak wiecie, zaczynamy zazwyczaj od rozmowy z cyklu Razem w misji Jezusa, tym razem z Bogdanem Pszczołą. Bardzo ciekawy człowiek, który przez wiele lat prowadzi i pracuje z mężczyznami, po prostu pomagając rozwiązywać im problemy, pomagając w codziennych życiowych sytuacjach, a zwłaszcza w tematach nałogów, między innymi w temacie pornografii. Tak samo Bogdan założył tak zwany Instytut Rozwoju Mężczyzny, gdzie naprawdę wiele osób otrzymało pomoc, także zachęcamy Was do obejrzenia tego, tej rozmowy.
I w tym miejscu chcę Wam przypomnieć o naszym webinarze Dziecko versus pornografia, praktyczna strategia dla rodzica, który odbędzie się już dwudziestego października o godzinie dziewiętnastej. Wciąż można się na ten webinar zapisać. On też będzie właśnie mówić o pornografii, ale wśród najmłodszych, o tym, jak sobie poradzić z uzależnieniem od pornografii wśród naszych dzieci, jak z nimi o tym rozmawiać um, i jak właśnie poruszać te trudne tematy, które mogą być dla nas takim wielkim wyzwaniem. Dlatego zachęcamy, żeby wszystkich rodziców, wszystkich tych, którzy mają jakieś najmłodsze, najmłodszych wśród siebie, żeby się zarejestrować, dołączyć do nas. W dniu webinaru dostaniecie linka do transmisji na YouTube.
Jak wiecie, mamy też co miesiąc dla Was informacje o nowych artykułach. Tym razem dwa bardzo fajne i ciekawe artykuły. Jeden o zasadzie antropicznej, takie fajne słowo, ciekawe. Tak naprawdę inaczej można powiedzieć, że to jest o doskonałości, a drugi o codziennych wyborach, czyli bardzo blisko naszej codzienności. Zapraszamy.
Powraca też seria Biblijne Motywy projektu Biblia. Kolejnych pięć odcinków jest już zmontowanych i jest już gotowych do wypuszczenia. Pierwszy już jest dostępny na YouTubie pod tytułem Świętość, a każdy kolejny będzie się pojawiać co poniedziałek, dlatego zachęcamy, żeby zasubskrybować ten kanał i pozostać na bieżąco z tymi wszystkimi propozycjami, które tam będą na Was czekać.
Jak widzicie, naszym planem filmowym dzisiaj jest sklep, a to oznacza, że zaczęły się promocje, także warto zobaczyć tam, co tam się ciekawego dzieje. Głównie są to promocje na filmy, także jeśli lubicie ciekawe filmy, chcielibyście coś obejrzeć wieczorami lub po prostu komu, komuś podarować jakąś płytkę, zachęcamy, zobaczcie, wybierzcie coś dla siebie.
Wciąż rozwijamy projekt The Chosen w Polsce i teraz już za niedługo w nowych kanałach będzie dostępna wersja polska z lektorem. Zachęcamy, żeby, dlatego, żeby odwiedzić stronę the chosen kropka p l, gdzie można zapisać się na newsletter, dołączyć do grona tak zwanych ambasadorów, czyli ludzi, którzy właśnie będą te informacje dostawać jako pierwsi i będą mogli je promować tam, gdzie się tylko znajdą, w jakiś bardzo też prosty sposób. Dlatego zachęcamy, żeby odwiedzić tą stronę i właśnie pozostać na bieżąco z tymi wszystkimi informacjami, które tam będziemy Wam przekazywać.
A ponieważ spotkaliśmy się już dwanaście razy, to z tej okazji chcemy w kolejnym newsletterze zrobić maleńki konkurs, także zapraszamy Was listopad już wkrótce.
Do zobaczenia!